Dla nas najważniejsze są emocje związane z tą paczką. Dzisiaj wręczaliśmy paczkę dla dzieciaków i, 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 i to były pierwsze, pierwsze łzy dziecka ze szczęścia, także dla nas to było coś wspaniałego. No i, i chcielibyśmy to powtarzać zawsze, żeby te łzy były tylko i wyłącznie ze szczęścia, nigdy ze smutku. Dążymy do tego, żeby te rodziny w przyszłości miały, miały lepiej. No i co? Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Co wynosisz z tej edycji dla siebie?
Chyba bardziej wierzę w ludzi, bo jednak y, łączymy się z wieloma ludźmi innymi tak naprawdę. Czasami jest to tak, że trzeba wyciągać na siłę, ale im więcej dajemy od siebie, to ten drugi człowiek też jednak coś tam daje. To jest takie fajne.
Naprawdę? To jest fajne?
Nie, to jest zajebiste. I spotykamy się z takimi sytuacjami, że pomagają ludzie, którzy... Yy, wczoraj mieliśmy taką sytuację, że paczkę zrobiła nam pani, która trzy cztery lata temu sama otrzymała paczkę. W tym, na ten moment nie ma, nie ma jakichś tam Bóg wie ile pieniędzy, ale to, co, na co było ją stać, przygotowała paczkę dla dzieci. Kupiła kurtki, zabawki. Dla nas to jest rewelacja. I, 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 no i, i znowu kolejne łzy. Także to jest fajne. I dla nas to też jest coś zupełnie innego, jakiś taki, tak jak każdy ma jakieś tam swoje życie, swoją pracę. I teraz takie coś niecodziennego, oderwanie od rzeczywistości, że możemy przed tymi świętami zrobić coś dobrego. Fajnie by było, jakby ludzie byli dobrzy przez cały rok i chcieli robić coś dobrego przez cały rok. Ale i tak dobre jest to, że chociaż, chociaż raz w roku jest takie skupisko ludzi, które, które chce pomagać i to jest chyba najważniejsze.
Dla mnie przede wszystkim masę dystansu. Dystansu do takich najprostszych spraw, bo gdy człowiek jest zalatany, ma pracę, ma wiele innych rzeczy na głowie, zapomina o tych najprostszych i czasem także o ludziach naokoło. I to jest właśnie bezcenne w tej paczce, że czasem warto się oderwać, spojrzeć na wszystko z boku, na to swoje zalatanie, na innych i zauważyć te najprostsze elementy, takie jak y, chociażby wczoraj. Przypadkowo załapałem się na dostarczenie jednej rodzinie paczki i pan potrafił się cieszyć z ryżu, z kawy, z cukru. Przecież to są elementy, które my na co dzień mamy zawsze. Starczy pójść do sklepu, mamy to pod ręką w masie, nie zauważamy ich piękna, nie zauważamy tego, ile mogą nam dać, a ten człowiek potrafił się z tego, no prawie się popłakał, jak to dostał, także myślę, że to było bezcenne. Właśnie ten dystans i jak najbardziej wiele niesamowitych osób, zarówno po stronie darczyńców, jak i po stronie rodzin.
To też, co jest niesamowite, że te rodziny przysłowiowo tylko są biedne. One reprezentują sobą czasem o wiele więcej niż ludzie, którzy mają pieniądze. Bo to są rodziny, które mają o wiele więcej, ale w sobie lub naokoło siebie. Byliśmy też z Justyną właśnie, która mi towarzyszy, u takiej starszej pani, która z pozoru nie miała nic, ale jak zaczęła nam opowiadać, ile osób ma bliskich, jaką ma rodzinę, jak się wspaniale wspierają, no to myślę, że obydwoje byśmy chcieli to kiedykolwiek mieć, co ta pani miała, także to wyniosłem na pewno.
Oj. No jest to bardzo wyjątkowe przeżycie, kiedy widzimy, jak rodzina e, promienieje na widok paczek, jak, jaką radość mogą one sprawić. Jak dzieci rozpakowują, no to jest to wszystko bardzo wzruszające i samemu można również uronić łezkę.